Ja może nawet mogę tak, ja mam tak donośny głos, że bez mikrofonu, z mikrofonem czasami niektórzy mówią, żebym jednak zdjął ten. Moje nazwisko Jasiński Ireneusz, z Pyskowicami jestem dłużej związany od szeregu, szeregu lat, jako instruktor nauki jazdy i mieszkaniec od prawie piętnastu lat. Nie chcę przedłużać, króciutko dlatego przejdę do pytań. Mam pytanie do obu panów. W jaki sposób, oprócz stworzenia, to co było w programie pana Waldemara Falkowskiego, wydzielenia wydziału czy utworzenia, żeby się nie powtarzać, masło myślane, wydziału do pozyskiwania środków, w jaki sposób obaj panowie chcecie realnie pozyskiwać środki, szczególnie środki unijne, czy to będzie Fundusz Spójności, POIŚ lub jakiekolwiek inne, które cały czas się ten i jak gdyby druga część pytania częściowo związana, jak wyobrażacie sobie współpracę realną z organizacjami poza, pozarządowymi, one tak się, o ile pamiętam, nazywają, a szczególnie mnie interesuje o Towarzystwo Ochrony Zabytków, Kolejnictwa i Budowy Skansenów. Dziękuję.
Dziękuję. Rzeczywiście, tak jak Pan to zaznaczył, w programie wyborczym moim, <clears throat> mojego komitetu jest wpisane i, i, i tą rzecz, jeżeli powiedzmy będę miał możliwość wdrażać, wdrożę, jeżeli chodzi o utworzenie, może nie wydziału, bo to może za dużo powiedziane, ale komórki skutecznej do pozyskiwania środków zewnętrznych w, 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 w Urzędzie Miejskim i te osoby <clears throat> muszą się charakteryzować doświadczeniem i wiedzą w tym zakresie, ale jednocześnie ta komórka powinna zadbać o rozwój, o rozwój szeroko rozumiany. Ja mam tutaj na myśli nie tylko, powiedzmy, sięganie po te środki zewnętrzne, ale ogólnie przede wszystkim, żeby, żeby, żeby dobrze napisać projekt, my musimy pozyskać informacje i zdiagnozować stan. Potrzebne są różnego typu analizy bieżące, jeżeli chodzi o, powiedzmy, stan gospodarki, stan ekonomiczny, zasobność mieszkańców, populację mieszkańców, stan infrastruktury środowiska. Tego uważam, że brakuje po to, żeby pewne informacje i dane ściągnąć i można było, że można było się na tym dobrze oprzeć. To jest, to jest jakby pierwsze zagadnienie. Drugie zagadnienie, proszę Państwa, musimy wydzielić strukturę wewnętrzną, czyli powiedzmy skuteczne zarządzanie w urzędzie z, z otoczeniem zewnętrznym. W związku z powyższym, bo dobrze wiemy, proszę Państwa, że decyzje, jeżeli chodzi o, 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 powiedzmy, o pozyskiwanie środków zewnętrznych, jeżeli mówimy o program, na przykład, bo tu mówimy o różnych typu działaniach, ale jeżeli mówimy o regionalnym programie operacyjnym, to te decyzje przede wszystkim, proszę Państwa, są realizowane na poziomie wojewódzkim i generalnie rzecz biorąc, realnie myślę w ten sposób, że Teraz będzie, będzie ukonstytuowanie się, powiedzmy, osób i powiedzmy i sejmiku województwa śląskiego. W związku z powyższym zakładam współpracę, bo wywodzę się, proszę Państwa, też ze środowiska akademickiego, mam dość dobre doświadczenie i, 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 powiedzmy, i, i brałem udział w kilku projektach badawczo, badawczo-rozwojowych i wdrożeniowych też, wdrożeniowych między innymi na przykład jeżeli chodzi o wodociągi w Rybniku, bardzo duży projekt. W związku z powyższym y, sądzę, że poprzez przede wszystkim właśnie osoby z doświadczeniem, które już to robili, robiły i mają wpływ skuteczny na, na, na realizację i wdrażanie tego, tych projektów, jestem w stanie to zrobić. To jest po, poprzez, mówię, Uczelnię Politechnikę Śląską i generalnie współpracę, powiedzmy tutaj z przedstawicielami sejmik, w sejmiku. Kolejna sprawa, no, no to jest powiedzmy tutaj poziom, można powiedzieć, no, powiatowy, współpraca, współpraca z powiatem, no bo proszę Państwa też dużo teraz środków zewnętrznych jest przeznaczonych, jeżeli chodzi o współpracę międzygminne. Czyli mi się, proszę Państwa, naprawdę marzy, bo już zacząłem takie przedsięwzięcie, znaczy rozpocząłem pewne działania kilka lat wcześniej, ale to się nie udało, ale myślę, że warto do tego wrócić. Proszę Państwa, zasoby, zasoby gmin, które leżą, powiedzmy, po stronie, można powiedzieć, północnej, północnej Pyskowic. Mam na myśli między innymi gminy, czy północno-zachodniej, Rudziniec, Toszek, te, tego typu gminy, zasoby, zasoby, zasoby zielone i generalnie szeroko rozumiane, powiedzmy tam uprawy i rolnictwo. I, i proszę Państwa, nie widzę na pewno problemu, bo są duże środki na różnego typu innowacyjność i rozwój nowych technologii i między innymi to się bardzo dobrze wpisuje, proszę Państwa, w, te, w działania, priorytety Regionalnego Programu Operacyjnego. Dlaczego by nie podjąć działań we współpracy między innymi z tymi gminami Toszek, Wielowieś, yy, powiedzmy Rudziniec, po to, żeby na przykład założyć coś takiego, ja wiem, że użyję teraz powiedzmy takiego naukowego słowa, ale to się, to się stosuje, klaster, czyli generalnie współpraca na pewnym, powiedzmy, poziomie zorientowanym choćby nawet na przetwórstwo rolno-spożywcze. Proszę Państwa, to może wygenerować i sądzę, że, że to może być kołem zamachowym nie tylko dla Pyskowic, ale dla otoczenia naszego, jeżeli chodzi o miejsca pracy, jeżeli chodzi o sprzedaż pewnego produktu, który można by oferować i można było wzmocnić potencjał przede wszystkim tutaj nasz lokalny. Jeżeli chodzi o drugą kwestię, jeżeli chodzi o skansen, no smutno mi to powiedzieć, rzeczywiście te, te osoby, które są zapalone, które mają naprawdę duże doświadczenia, mają zasoby, ten skansen, proszę Państwa, nie funkcjonuje. Oni mają unikatowe lokomotywy, naprawdę, które, które są, może być to perełka, proszę Państwa, na poziomie Europy. Mogę skromnie, może powiedzieć tak, nieskromnie, nieskromnie powiem, że, że się tym problemem zainteresowałem. No generalnie, powiedzmy, żeby odblokować, można powiedzieć, ich działalność i żeby mogli oni po prostu też pozyskać środki zewnętrzne, mogli się rozwinąć i ten skansen mógł rzeczywiście żyć, to może być bardzo silna promocja, powiedzmy, nie tylko Pyskowic, ale tutaj otoczenia naszego. Polega to na tym, że oni na razie dzierżawią, powiedzmy, no, to miejsce od kolei. I generalnie problem cały czas się rozbija o to, żeby to gmina przejęła, przejęła powiedzmy, powiedzmy geodezyjnie wydzieliła te działki i następnie potem przekazała skansenowi. Proszę Państwa, mogę tylko powiedzieć, to są naprawdę bardzo piękne eksponaty, osoby naprawdę zapalone, tam może naprawdę rozwinąć się naprawdę bardzo ciekawa działalność. Pyskowice naprawdę mogą się otworzyć na to i ja wszystko zrobię, jeżeli będę miał takie, taką możliwość, żeby, proszę Państwa, skutecznie im pomóc tym ludziom. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja powiem tylko tyle, że mój zastępca i jeszcze inni urzędnicy uczestniczyli w spotkaniu pana wojewody. Tutaj kwestią nadrzędną jest wydzielenie tego skansenu z działki czterdziestohektarowej. No, gmina nie może przejąć zdewastowany majątek kolei, który nie istnieje, został rozkradziony w jakiś czy tam gdzieś powiedzmy zaginął. Jeżeli i pan wojewoda proponował coś takiego, żeby wydzielić ten skansen, przekazać go gminie i wtedy gmina mogłaby go przekazać towarzystwu czy stowarzyszeniu i, i wtedy po prostu no, można by już powiedzmy ograniczyć ograniczyć się tylko do tego, do pozyskiwania powiedzmy środków, gdzie gmina mogłaby być tutaj partnerem w pozyskiwaniu środków wspólnie z, z, z stowarzyszeniem. I, I myślę, że z, po prostu z dyrekcją kolei i z, z tym trzeba kontynuować to i nie tyle kontynuować, ile podejmować decyzje. Jeżeli gmina przejmuje i, i wydziela się, to wtedy możemy mówić. Natomiast no, trudno, trudno mówić o, o, o przejęciu czterdziestu hektarów. Tam jeszcze jest kwestia też drogi dojazdowej, jak, jak, jak z tego co ja wiem, y, y, którą trzeba by też y, uzgodnić. To jeszcze może potrwa, ale wymaga od nas dużej aktywności i taką aktywność deklaruję. Dziękuję.
Tak, ostatnie pytanie, proszę Państwa, i kończymy spotkanie, ponieważ do godziny dziewiętnastej mamy wynajętą salę. Tutaj Pani się zgłaszała.
Tak, mam pytanie do pana burmistrza Kęski. Odnośnie jeszcze tego wyciętego lasu. Panie burmistrzu, zrobiło mi się bardzo smutno, bo burmistrz powinien, tak sobie wyobrażam, powinien dbać również o jakość życia mieszkańców. Zostało wycięte dziesięć procent lasu, lasu, który rósł w strefie ochronnej wysypiska. A jedynym w zasadzie problemem dla pana, tak zrozumiałam, jak pan się tłumaczył, to tylko to, czy to było zgodne z prawem, że takie ekspertyzy teraz trwają, czy też niezgodne z prawem. A roz, jeżeli mówimy o stronie prawnej, to rozporządzenie ministra środowiska w sprawie składowisk odpadów, tak, pytam, zaraz, zaraz dojdę do pytania, yy, mówi jasno, składowisko odpadów otacza się pasem zieleni złożonym z drzew i krzewów. Minimalna szerokość pasa zieleni wynosi dziesięć metrów. My ten pas zieleni już mieliśmy i on rzeczywiście, tak jak tutaj pan powiedział, bardzo skutecznie izolował nas od uciążliwych zapachów.
Z, z tego wysypiska. I nie odpowiedział mi pan na pytanie, czy jeżeli pan będzie burmistrzem, to czy na tym terenie nie powstanie RIPOK? Ja ponawiam to pytanie i chciałabym jeszcze przy okazji zapytać pana, jaka jest minimalna liczba mieszkańców, żeby taki RIPOK w ogóle istniał?
Przepraszam, bo mi tak się dzieje tutaj. Ale koniec, ja ostatnie zdanie już.
Jaka jest mi, ostatnie zdanie, jaka jest minimalna liczba mieszkańców, aby RIPOK powstał? Minimalna. Nie mówię o ekonomicznej, minimalna.
Więc odpowiadam na pytanie. Nie ma minimalnej liczby, ponieważ RIPOK to jest regionalna instalacja przetwarzania odpadów komunalnych i ona obsługuje, w tym zakresie wypowiada się wojewoda, czy też, przepraszam, marszałek, marszałek województwa wypowiada się i on ustala okręgi, w którym funkcjonują RIPOki.
A RIPOK zależy od ilości przetwarzanych odpadów, nie od ilości.
Jeżeli nie od ilości mieszkańców, tylko ilości zgłaszanych odpadów.
Otóż nie. Ustawa mówi jasno, że to musi być sto dwadzieścia, minimalna liczba mieszkańców to jest sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców.
Ale RIPOK nie obsługuje miasta, tylko obsługuje cały, cały region.
Oczywiście i do tego zmierzam. Mieszkańców naszych jest siedemnaście tysięcy, więc jeżeli przyjmiemy sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców jako liczbę minimalną, a sądzę, że wskaźniki ekonomiczne zwiększą tą liczbę, to oznacza, że dziesięć procent odpadów na wysypisku będzie z Pyskowic, a dziewięćdziesiąt procent odpadów przyjmowalibyśmy spoza Pyskowic z całego regionu.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz chcę, jeszcze raz wyraźnie chcę powiedzieć, decyzji o RIPOK-u, wszystko na to wskazuje, prawie z pewnością mogę powiedzieć, że nie będzie.
Ale prawie, panie burmistrzu, prawie robi różnicę.
Nie będzie.
Proszę się zdeklarować, wystarczy, żeby jeden kandydat i drugi zdeklarował
Jest, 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 jeszcze, jeszcze raz powtarzam, wysypisko nie funkcjonuje pół roku, tylko dziewiętnaście lat. To nie jest kartka papieru, którą da się zwinąć i wyrzucić. Jeszcze raz mówię, na dzień dzisiejszy nie ma żadnej możliwości na podstawie informacji, które otrzymuję, o tym, żeby tu był zbudowany RIPOK.
dzień dzisiejszy, a, a na jutrzejszy w dwa tysiące piętnastym roku. O to chodzi. Jaka jest stanowisko pana Paszkowskiego i pana w tym zakresie?
Chwileczkę.
Bo tutaj miał jedno pytanie paść.
Mówię jeszcze, RIPOKa nie... Ja nie, nie, nie widzę takiej możliwości, żeby powstał RIPOK w tych warunkach, w których w tej chwili funkcjonujemy.
Już coś jest. A pan Paszkowski?
To znaczy, ja do, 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 dokończę tylko
Aha, aha, nie, przepraszam, bo było jeszcze drugie pytanie. Pani zapytała o, o, o wycięcie tej zieleni, więc ewidencję gruntów prowadzi Starostwo Powiatowe w Gliwicach i w ewidencji gruntów Starostwa Powiatowego w Gliwicach ten teren był zakwalifikowany jako rolny.
I na tej podstawie, powiedzmy, właściciel występował i tak dalej.
Ale panie burmistrzu, pan był na działkach w Zaoszanach, pan gołym okiem widział, że tam jest las. Dlaczego pan nie zmienił dokumentacji, kiedy las w strefie ochronnej wysypiska?
Yy, chwileczkę. Yy, to nie, to nie ja prowadzę ewidencję i, i, i nie ja jestem wnioskodawcą. Pani utożsamia mnie, że ja jestem właścicielem, ja wnioskowałem o wykoszenie.
Jest pan burmistrzem, pan ma dbać o las.
Nie. Dziękuję.
Dziękuję. Tutaj pan Paszkowski.
Dziękuję. Moje stanowisko, proszę Państwa, już znacie, bo wcześniej już dzisiaj powiedziałem to, że odbyliśmy wspólnie jako Klub Aktywnych Radnych szesnaście spotkań przeciwko rozbudowie wysypiska i ja wszystko zrobię, żeby ono było zamknięte. Natomiast chcę wyraźnie jeszcze powiedzieć na koniec to, że na jednej z ostatnich sesji, zdaje się chyba wrześniowej czy październikowej, październikowej, złożyłem wniosek do burmistrza miasta o przygotowanie projektu umowy, zaznaczam umowy, pomiędzy samorządem naszym a właścicielem wysypiska, takiej, żeby po prostu ta działalność na tych terenach nie była prowadzona, jako że wygasł mi, mi mandat, nie otrzymałem odpowiedzi. W związku z powyższym uważam, uważam to jako, jako jedno z rozwiązań, jako rozwiązań, dobrze Panie Przewodniczący, ale chcę powiedzieć, że to uważam, że gdyby taka umowa powstała, no to jest to jedno ze skutecznych rozwiązań, żeby po prostu ta działalność nie była tam realizowana. Dziękuję.
Ja muszę coś odpowiedzieć, bo yy, króciutko. Nas obowiązuje umowa. Mówiłem o niej co najmniej dziesięć razy dzi- dzisiaj i yy, ta umowa kończy się ósmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku i, i, i ja myślę, że tu już nie można przyspieszać czegoś, umowy realizować, na, na, która już jest podpisana, jest, była dwa razy aneksowana. Myślę, że ten ósmy sierpień to jest po prostu koniec funkcjonowania działalności wysypiska.
Dobrze, to jeszcze tutaj słowo.
Ja tylko z zakończeniem jest tak, że są oskarżeni umowami, każdą umowę można aneksować, dlatego ja wnioskowałem wówczas i dalej stoję na stanowisku, żeby to było już teraz wiadome, żeby ta działalność po ósmego sierpnia nie była realizowana. Dziękuję.
Dziękuję Państwu za przybycie. Tutaj czas, jeżeli ewentualnie możemy poświęcić piętnaście minut, ale musimy aneks, niestety my płacimy za to yy, i to są wiadomo koszta. Kończymy, mamy, mieliśmy do dziewiętnastej, wyczerpaliśmy pytania. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie tak licznych mieszkańców miasta Pyskowice.